Dzisiaj w Gwatemali doszło do bardzo silnego trzęsienia ziemi o magnitudzie 6,9 stopni w skali Richtera. Wystąpiło ono w okolicy wulkanu Tajumulco. Według instytutów geofizycznych głębokość tego trzęsienia wynosiła około 105 km pod ziemią. W okolicy 100 km wokół epicentrum mieszka ponad 6,5 miliona osób, zatem wstrząsy mogły wywrzeć duży wpływ na lokalną społeczność. Były one odczuwane nie tylko w Gwatemali, ale również w Salwadorze, Belize, w Hondurasie i w Meksyku. Naukowcy ostrzegają, że w najbliższych dniach w tej samej okolicy może dojść do silnych wstrząsów wtórnych. Jeden z mieszkańców powiedział, że przed trzęsieniem ziemi usłyszał, że jego psy głośno szczekają i zachowują się bardzo dziwnie. Chwilę potem wszystko się rozpoczęło. Kołysały się żyrandole, gasły światła, w okolicznych miasteczkach zniszczone zostało wiele budynków. Dodatkowo uszkodzeniu uległo wiele linii energetycznych. Lista ewentualnych ofiar nie jest w tej chwili znana. Naukowcy poinformowali, że to trzęsienie ziemi trwało tylko przez 6 sekund, ale jego wielkość w epicentrum osiągnęła od 6,9 do 7 stopni w skali Richtera.